Tak, przyjemnie. No to słońce było, było ładnie. To 30 do Ameryki tylko. Ale to było słońce, było pięknie. To już było tak.
A to już czy
W
No.
marzec był, nie?
zeszłym roku, w marcu.
No.
Tak.
To Piotrek tak siedział, jak mówi, zostajemy!
Zostajemy.
Za karę!
Za karę! Ale no wtedy można było
29 coś tam było.
No można było.
faktycznie siedzieć.
Tak, to wtedy było już tak przyjemnie. Ale super wygłupy było, jak tam było stopienie marzanny, skoki, nie skoki.
No dobra. Mi chyba starczy.
No to cudawianki tam były wtedy.
A to 2 lata temu?
No.
A to tutaj żeśmy skakali z tego, no?
Tak, tak, tak. Tam z 10 chłopa jeden po drugim, syrru.
No i właśnie, ale tego nikt nie utrwalił chyba, bo ja nie widziałem tego nigdy na zdjęciu.
No tylko pamięć.
Nie, ale ktoś robił zdjęcia, pamiętam, że szedł do wody, było ze zdjęcia, ktoś robił, to skakane.
No robione były zdjęcia, na pewno.
Ale ja nie mam tego u siebie.
No było, że moja żonka robiła zdjęcia.
Marcelku, pobiegaj no. Idź na ulicę, przebiegnij się.
Cieplej mi jest.
Cieplej, ale proszę się rozebrać.
Tego to możemy, wiesz, być takie ruchliwe, o, coś odmiennego.
Ciepło mi jest. Rudy, chodź tu.
No jeszcze byłoby pięknie, jakby śnieg spadł i trochę zamarzło, żeby tak...
No.
Choć kurwa, no nie wszystko naraz, nie no.
<laughs>
Ej, ksiądz by się przydał jakiś.
Nie, możemy go odpuścić.
No to nie, no będzie pleban, to wiesz. Muszę odprawi, no.
To kościelny.
Dobra, tam nieważne, kościelny pleban.
Tak.
Ważne, że wiesz, że mamy świętą osobę i <laughs> gdzieś Bóg go prowadzi po trzech, czterech głębnych nasuwa i...
Żeby tylko po czterech. Kurde, to...
No a wtedy to przecież taki kuźwa, taki najebany.
Kto? Ksiądz?
Kościelny, no. To przecież to napierdolił.
On się tak zmył szybko.